To jest, moi drodzy, Corsair Vanguard Pro 96, czyli zupełnie nowa klawiatura od Corsaira i klawiatura, która dosyć mocno ociepla w mojej głowie wizerunek tej marki pod kątem klawiaturowym. Co potrafi i dlaczego warto się nią potencjalnie zainteresować? O tym porozmawiamy sobie dzisiaj, więc zapraszam do oglądania. No i pamiętajcie, kto nie subuje,
Ten z policji, hej, hej, hej!
a przy okazji pamiętajcie, żeby zostawić zasięgową łapeczkę w górę, to mocno doceniam, no i komentarz o treści Vanguard. Zresztą możemy umówić się, że przez 72 godziny od publikacji tego filmu w komentarz będę aktywnie zaglądał i będę na każdy jeden odpowiadał. Umowa stoi? To jedziemy. Vanguard Pro 96 to najnowsze dziecko spod pirackich masztów i zdaje się, że Corsair odrabia straty do konkurencji, a nawet w pewnych kwestiach oferuje więcej. Pamiętacie z pewnością tą myszkę, czyli Corsair Saber V2 Pro, która ważyła 35 gramów. Co z kolei może dziać się w przypadku klawiatury? Może być ona magnetyczna, może być ona szybka, no a przy okazji Corsair ma jeszcze jedną istotną przewagę, mianowicie może być ona zintegrowana z systemem Elgato. Pro 96 z tych wszystkich dobrodziejstw stara się bardzo skrupulatnie korzystać i to w dwóch wariantach. Bo Vanguarda możecie dostać w dwóch odsłonach, albo za 799 zł jako mechaniczna klawiatura z hotswapem, albo też dzisiejsza magnetyczna też z hotswapem już za 999 zł. I owszem, z jednej strony porównując to do wszelakich niszowych chińskich klawiatur, no to jest dosyć drogo, ale patrząc na konkurencję mainstreamową, tutaj pozostajemy w pułapie w miarę akceptowalnym, biorąc pod uwagę, że jest to jeszcze świeża, dosyć ciepła klawiatura. Do budżetówek z Ali jednak trudno się tutaj odnosić, bo mało która klawiatura magnetyczna z tych za 200 czy 300 zł jest czymś więcej niż TKL-em. Tymczasem Vanguard 96 to kompaktowy full size, czyli 96%, który w zestawie przychodzi do nas z relatywnie miękkim przewodem w oplocie, keycap pullerem, switch pullerem oraz podpórką pod nadgarstki. Ta podpórka pod nadgarstki jest lekka, wykonana z plastiku, natomiast góra nie jest pokryta ekoskórą, a czymś, co zdaje się być trochę lepszej jakości, mianowicie taki gumopodobny materiał, który dobrze radzi sobie z odciskami palców, jest bardzo wygodny, póki co nie przypieka, nie przygrzewa. No i też znacząco, całościowo ta podpórka poprawia komfort pisania na klawiaturze, szczególnie w długotrwałych sesjach. Całość jest przyczepiana na magnes i trzyma się dobrze. To, czego z kolei w zestawie nie znajdziemy, to odbiornik 2,4 i to moim zdaniem spory minus. Bo nie wiem jak wy, ale ja w takiej cenie oczekiwałbym jednak klawiatury bezprzewodowej. Tymczasem tutaj mamy działanie wyłącznie przewodowe. Nie ma 2,4, nie ma Bluetooth i ja wiem, że jest to magnetyk, że wyższe zużycie energii, natomiast wciąż kafel za klawiaturę, a taki brak, no daje się we znaki. Konstrukcyjnie Vanguard zdaje się być dosyć dopieszczony, owszem delikatnie odbiega od panujących trendów, ale jak na to, do czego w przeszłości Corsair mógł nas przyzwyczaić, jest tutaj niebo a ziemia. Przede wszystkim no, ta klawiatura nie trzeszczy, nie skrzypi, nie ugina się nawet przy bardzo mocnym tutaj nacisku, no i jest stabilna na biurku, bo ta konstrukcja waży około 1090 gramów, tyle wyszło na mojej wadze. W ogóle mówimy tutaj o konstrukcji eleganckiej, która przykuwa spojrzenie, no i jest to na pewno sprzęt, który z automatu nie kojarzy się z gamingiem.
Obie krawędzie, mimo że w designie Float Key tworzą przyjemny look. Look, który jest przemyślany, branding też jest czysty, niewielki. Ramka jest tutaj plastikowa, plate to aluminium, spód to tworzywo, ale ciekawe stylistycznie, no i tutaj też ląduje przewód. Corsair bardzo głęboko umieścił sam port, bo znajduje się on mocno na spodzie klawiatury. Nie jestem w stanie Wam zatem obiecać, że każdy przewód, jaki zechcecie tutaj zaaplikować, wejdzie. Szczególnie, że kanały do przeprowadzenia też mają różną tolerancję na grubość względem tego, co dołączone jest do zestawu. Taki grubszy customowy oplot, szczególnie w tych zaczepach na przepustach, może się nie zmieścić. No i pamiętajmy, że bardzo często też takie przewody mają okrągłą wtyczkę USB typu C. Tutaj będzie ona miała problem, ażeby klawiaturę nie podnosić. Niemniej system zdaje się być przeprowadzony wzorowo, bo od każdej strony można sznurek przepuścić. Szkoda natomiast, że mamy tutaj tylko pojedynczą regulację kąta nachylenia. Góra klawiatury, tak jak mówiłem, odsłonięta, a na niej keycapy o profilu cherry, a przynajmniej zdają się być one znacznie bliższe właśnie takiemu stylowi. Są to PBT-ki double shoty, czarne, wytrzymałe, ich tekstura też jakoś się nie zatraca. Mam ją praktycznie od premiery, między różnymi stanowiskami ją przerzucam, czy to tym pobocznym, czy też głównym, na którym przede wszystkim ją testowałem. No i te keycapy póki co wyglądają praktycznie jak nowe. Przepuszczają podświetlenie, natomiast to, co jeszcze chciałbym odznaczyć, ich grubość. One są grube, pomijając spację, która jest odrobinkę cieńsza, ale cała reszta to gruby, solidny keycap, który mam wrażenie, że przetrwa próbę czasu. Podświetlenie przebija się przez nie równomiernie i też jest, powiedziałbym, bardzo eleganckie. Nie ma przyciemnionych obszarów, sublegendy dodatkowe też przeniesiono na bok, więc ta powściągliwość w gamingowym charakterze pozostaje zachowana. Górny design tej klawiatury uzupełnia rolka, która przede wszystkim odpowiada za regulację poziomu głośności naszego systemu, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby przypisać ją na przykład do przemieszczania się po osi czasu w jakimś programie do montażu, bo da się to zrobić, a poza rolką mamy tutaj jeszcze wyświetlacz. Zanim jednak o wyświetlaczu, bardzo podoba mi się automatyczna integracja tej klawiatury z Elgato. Będąc streamerem na pewno docenicie, że na powierzchni znajduje się właśnie dedykowany temu oprogramowaniu przycisk. Niestety tu i teraz ta integracja nie jest jeszcze idealna i trzeba samodzielnie uruchamiać program Stream Deck, natomiast w przyszłości, jak zapewnia producent na przykład w notkach prasowych, wszystko powinno śmigać idealnie. Konkretnie ma być to dopięte w czwartym kwartale, więc myślę, że do grudnia Elgato spokojnie z tym się uwinie. To jeszcze nie wszystko, bo poza klikiem od Elgato mamy tą oto krawędź na lewej stronie. To na niej znajdziemy przyciski odpowiedzialne za dodatkowe funkcje oraz ten jeden dotyczący overclockingu sprzętu. Bo może ona działać standardowo na poziomie 1000 Hz, ale wystarczy jedno kliknięcie w trybie domyślnym, no i proszę bardzo, przechodzimy w tryb 8000 Hz, które jest obecne na pokładzie. Bardzo takich rzeczy ostatnio brakuje w różnych klawiaturach. Ich implementacja na pokładzie urządzenia, które wielkościowo jest odrobinę szersze niż 75%, wow, naprawdę super. Z której strony tak naprawdę by nie spojrzeć, dostajemy w pełni funkcjonalną klawiaturę. Owszem, wypada tutaj być może panel edycyjny, ale z drugiej strony dostajemy bardzo dobrze wkomponowane przyciski boczne i jest to świetna opcja nie tylko dla gracza, ale też dla gracza pracującego, czy przede wszystkim dla osoby, która lubi sobie raz na jakiś czas sięgnąć po gry MMO, do których mam wrażenie coraz rzadziej spotyka się dedykowane peryferia. No a tutaj dodatkowe przyciski, które można sobie na przykład pod jakieś umiejętności przypisać, Więc spoko sprawa i szkoda, że tak wielu producentów kompletnie nie korzysta z możliwości dorzucenia czegoś jako bonus. Niemniej całościowo taka budowa, czyli ekran, przyciski boczne i tym podobne, skutecznie utrudniają rozebranie tej konstrukcji. Zgadza się, próbowałem tą klawiaturę rozebrać, podważyć z różnych stron poszczególne elementy, ale ostatecznie się poddałem. Zresztą w przypadku akurat klawiatur Corsaira mam dosyć przykre doświadczenie związane z rozbiórką, ponieważ dwa egzemplarze różnych modeli udało mi się podczas takiego rozkręcania solidnie uszkodzić. Nie radzę Wam zatem Vanguarda rozkręcać, jeżeli nie musicie. Niemniej już na starcie producent jasno określa, że w środku wypełnienie jest. Switche są przesmarowane, stabilizatory top plate mounty również przesmarowane. Wypełnienie z kolei, patrząc na konstrukcję, raczej silikonowe, znajdujące się między plate'em a PCB. Na PCB spoczywa również arkusz pianki wędrującej pod switchami, no i na spodzie, jak mniemamy, to co producent na stronie oznacza jako piankę, też pewnie jest silikonem, ale tutaj ręki nie dam sobie uciąć. Spoglądając na PCB, mamy tutaj hotswapa, ale jest to hotswap wyłącznie na przełączniki magnetyczne, no i warto zaznaczyć, że jest on w układzie północnym. Szkoda, że w klawiaturze nie zdecydowano się na kombo, gdzie moglibyśmy zaaplikować zarówno switche mechaniczne, jak i magnetyczne, no ale w tej sytuacji mamy tylko magnetyki. Przełączniki magnetyczne to tylko dwa piny po bokach. Na środku nie znajdziemy tego jednego cylindrycznego, większego pina ze względu na to, że tutaj pracuje magnes. No a właśnie, mówiąc o samych przełącznikach, są to switche liniowe, magnetyczne, przesmarowane i naprawdę wykazują się one świetną pracą. Mówimy tutaj podobno o Corsairowych MGX, bodajże drugiej wersji, ale patrząc na to, że w aplikacji znajdujemy z automatu kalibrację pod potencjalne przełączniki Gaterona, no i na housingu też pod spodem znajduje się takie jedno charakterystyczne G, to podejrzewam, że te switche mogą być również realizowane przez markę Gateron. Generalnie mówiąc o budowie, mamy tutaj bardzo niski wobbling ze względu na dosyć charakterystycznego stema, który porusza się w środku, no i jednocześnie punkt regulacji od 0,1 do 4 mm, bo wszystko w aplikacji możemy sobie skonfigurować. A jak to brzmi? Posłuchajcie. Generalnie klawiatura brzmi jak na floatki i fakt, że płytka jest tutaj przykręcona zaskakująco ładnie. To nie jest brzmienie głębokie, raczej wyższe, ale miękkie, relatywnie ciche, biorąc pod uwagę, że nie mówimy tutaj o switchach silent. Jest to po prostu przyjemny klik, no i również przyjemne stabilizatory. Nie ma żadnego grzechotania, no a z samej klawiatury nie dobija się też żadne echo. I jest to też klik bardzo szybki. Ta klawiatura dysponuje wspomnianym już zakresem 8000 Hz i jest to 8000 Hz utrzymywane bardzo, ale to bardzo dobrze, bez żadnych zawirowań. Efekt tego wszystkiego jest co najmniej świetny, bo 0,5 milisekundy całkowitego opóźnienia na moim systemie robi ogromną robotę. Nie żeby taka statystyka była czymś, co absolutnie wywróci do góry nogami rozgrywkę względem takiego stabilnego 1000 Hz, aczkolwiek patrząc na wszystkie moje tabelki oraz zapiski, które do tej pory mam, No wychodzi na to, że jest to aktualnie najszybsza klawiatura magnetyczna, z jaką miałem okazję obcować przy swoim stanowisku.
Do tego dochodzi Rapid Trigger, czyli momentalna możliwość ponownej aktywacji, no i jeszcze Flash Tap, więc strajfowanie w grach, które taką opcję obsługują, będzie dla Was banalnie proste.
Przyciski takie z automatu po uruchomieniu FlashTapa będą świecić się podobnie jak u mnie domyślnie na żółto. Natomiast w ogóle zaczepiając o pewne kwestie związane z konfiguracją, muszę przyznać, jestem delikatnie zaskoczony tym, że kiedy mam uruchomionego iCUE na komputerze i jednocześnie uruchomię sobie WebDriver bezpośrednio na stronie, to strona prosi mnie, żebym absolutnie całkowicie powyłączał iCUE na moim kompie. No i pojawia się taka dziwna kolizja, jakby nie rozumiem, dlaczego to wszystko nie może działać wspólnie.
W każdym razie makra, funkcje multimedia czy nawet całe teksty napiszecie jednym przyciskiem, tak samo przypiszecie dwie akcje do jednego klawisza na różnych poziomach, no i wystroicie sobie w odpowiedni sposób punkt aktywacji na poszczególnych klikach.
W skrócie pełen serwis i cała konfiguracja klawiatury jest naprawdę banalnie prosta, a rzeczy, które mogą budzić nasze wątpliwości, też zostały skrupulatnie opisane. No i jedyna rzecz, która w tej apce mnie dziwi, to tak jak wspomniałem wcześniej, brak możliwości symultanicznego działania zarówno sterowników na PC, jak i na przeglądarce.
Inna sprawa, że tak jak wspomniałem, jest tu ten ekran, gdzie możecie nie tylko narzucić różne obrazki, odczytać podstawowe dane o parametrach czy głośności, ale też wyświetlają Wam się informacje o uruchomionych ustawieniach i multimediach, ale moim zdaniem nadal można było z tego ekranu wycisnąć więcej. Na przykład nazwy piosenek ze Spotify czy YouTube Music, albo dodatkowe opcje jakichś aplikacji. To akurat moim zdaniem SteelSeries robi znacznie optymalniej.
No i jeszcze to wsparcie ekosystemu od Elgato, które jak mówiłem jest, choć brakuje jeszcze tej pełnej integracji. Natomiast patrząc całościowo na tą klawiaturę, no gamingowo-multimedialny kombajn.
Nie wszystko jest tu idealne, ale gra się na tej klawiaturze doskonale, to bez dwóch zdań, jest bardzo precyzyjna, z podpórką moim zdaniem też ponadprzeciętnie wygodna, no i przy tym wszystkim nie kaleczy ucha. Polecenia są odczytywane bez ani grama zawahania, reakcja na każdy klik spełnia moje amatorsko-esportowe zapędy, no i każdy wymagający użytkownik moim zdaniem będzie tutaj zadowolony, patrząc na ogólny czas reakcji. Co też istotne, to wszystko przy zachowaniu pełnej funkcjonalności, bo jeżeli ktoś rozgląda się za klawiaturą do gier, ale jednocześnie gra i pracuje, to będzie naprawdę dobry wybór. Jeżeli ktoś gra i nie chce ograniczać się do TKL-a, to też będzie bardzo dobry wybór. Jeżeli ktoś szuka dodatkowych przycisków do zaprogramowania oraz pełnej integralności z ekosystemem Elgato oraz Corsair, to też będzie dobry wybór.
Ja mam tak naprawdę do tej klawiatury chyba dwa zarzuty kosmetyczne, bo chciałbym zobaczyć podwójną regulację kąta nachylenia oraz chciałbym zobaczyć tę klawiaturę z ramką, bez float key. Natomiast mam też dwa takie poważniejsze zarzuty, mianowicie ekran moim zdaniem nie jest jeszcze w pełni wykorzystany i brakuje tam sporo pracy, aby udostępnić w nim znacznie więcej możliwości. No i kolejna sprawa, klawiatura za 999 zł, a nie mamy możliwości pracy wireless.
Z drugiej strony to, ile Corsair wyciska to samym odczytem sygnału, wymaga pochwały, bo klawiatura jest szybka, no i przy okazji sam fakt, że nie jest to klawiatura będąca zwykłym klekotem, a czymś względnie dopracowanym jak na floatki, brawo.
Ostatecznie więc moim zdaniem to cena jest tutaj głównym problemem, bo gdyby ta klawiatura była troszkę tańsza, a mechaniczna wersja jeszcze tańsza, to mówilibyśmy o znacznie ciekawszym stosunku właśnie ceny do jakości, czy też ceny do możliwości, bo to jest sprzęt, który oferuje sporo. To jest sprzęt, który wygląda ciekawie i to jest sprzęt, który pozostaje bardzo, ale to bardzo wyraźnym progresem na linii produktów Corsair. Tylko jednocześnie ten sam produkt Musi pozostać konkurencyjnym nie tylko wobec swoich mainstreamowych rywali, ale także przede wszystkim wobec tej agresywnie wycenionej chińskiej konkurencji, która rynek zalewa. I kompletnie się temu nie dziwię, no bo rzeczywiście konsument ostatecznie przede wszystkim wybiera stosunkiem ceny do jakości, a tutaj mógłby być on lepszy. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej klawiaturze od Corsaira. Jak Wam się podoba? Czy Vanguard 96 ma funkcje, które sprawiły, że chcielibyście mieć tą klawiaturę na biurku? Piszcie koniecznie pod spodem. Ja natomiast żegnam się z Wami, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że całość Wam się spodobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i pamiętajcie o tym zasięgowym komentarzu. Na razie, cześć!